Dawno, dawno temu, za wielkimi blokami, mieszkał Józek z rodziną we wsi zwanej Cidrami. Józek był pracowity, co dzień auta naprawiał, przez co na żadne randki z nikim się nie umawiał. Pewnego dnia jednak sytuacja się zmieniła. Ujrzała go Tereska, bardzo piękna dziewczyna. Poszedł więc dnia pewnego już z samego rana i zapukał odważnie do drzwi jej mieszkania. Marzył tak, żeby w lekcjach tańca mu towarzyszyła, a ona bardzo szybko na to się zgodziła. Od tamtego czasu ciągło ich do siebie, a babcia Agnieszka była w siódmym niebie. Przyjeżdżał Józik na randki pięknym Volkswagenem, by zrobić na Teresce jak najlepsze wrażenie. Tak mijały miesiące, aż pewnego razu oboje zdecydowali stanąć przy ołtarzu. Po jakimś czasie uznali, że dobrze by było, gdyby członków rodziny troszeczkę przybyło. Mąż żonie romantyczny wieczór zaserwował i swą Tereskę mocno całował. Tak powstał Bobas, co córeczką miał być zwany, lecz podczas narodzin stał się przypadek niespodziewany. I narodził się Kamil, spory kawał chłopa, która musiał chodzić w różowych rajstopach.
Gdzieś na końcu Polski mieszkał także Janek, przystojny chłopak, który miał mnóstwo koleżanek. Dużo pracował, jeździł w delegacje i tam poznał Ewę, która przyniosła mu kolację. Piękna kelneryczka w butach na obcasie skradła serce Jasia w bardzo krótkim czasie. Jeździł Janek w Beskidy i kwiaty przywoził, aż dnia pewnego o rękę poprosił. Ewa się zgodziła, szybko się pobrali, a potem na Śląsk razem przyjechali. Nadszedł czas na większe jeszcze zmiany, więc na małego członka rodziny się zdecydowali. Więc krzyknął Jasiu radośnie: Ewunia, bierzemy się do roboty, zakładaj na wieczór seksowne galoty. Pojawił się Łukaszek, oczko w głowie mamy, który w całej rodzinie był wprost uwielbiany. Aż po kilku latach bycia jedynakiem dostał małą siostrzyczkę, która miała być bratem.
W rodzinie Bombów także czas na zmiany. Pojawiła się Paulinka, dzidziuś przekochany. A Kamilek rósł szybko i spełniał marzenia. Niektóre z nich były nie do pomyślenia. Jego koledzy chcieli być strażakiem dzielnym. Kamil za to marzył, by zostać kościelnym.
Jego marzenie w końcu się spełniło, a co się za tym kryło, wszystkich zaskoczyło. Poza tą fuchą znalazł Kamil pracę, dostał auto służbowe i robocze gacie. Wyskokowe napoje restauracjom sprzedawał, szukał nowych klientów i rabaty im dawał. Niestety G P S-a miał zamontowanego, więc nie mógł skorzystać z auta służbowego.
Agatka też wyrosła, pilnie się uczyła i też pomalutku marzenia spełniała. Od rana do wieczorna, do wieczora pilnie pracowała. Na fotelu dentystycznym ludziom w zęby zaglądała. W pewną niedzielę do kościoła się wybrała, lecz tego, co się wydarzyło, w ogóle się nie spodziewała. Przystojnego kościelnego tam zobaczyła i na mszy się skupić już nie potrafiła. Ujrzał Kamil Agatę gdzieś w ostatniej ławce, a dnia kolejnego byli już na kawce. Tak mijały miesiące, miłość rozkwitała, a Kamil się zastanawiał, czy Agata jego żoną zostać by zechciała. Nadszedł pamiętliwy dzień i wielki krok w życiu zrobili. Zdecydowali się na małżeństwo, czym rodzinę wielce uszczęśliwili.
Dalszą część tej historii po weselu wszyscy razem napiszemy, a wam, kochani rodzice, z całego serca dziękujemy. Za trud wychowania, bo to ciężka sprawa, niechaj podziękowaniem dla was będą te gromkie brawa.
Szanowni Państwo, teraz para młoda indywidualnie dziękuję swoim rodzicom pięknymi słowami, pięknymi upominkami.